Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy wiara, którą wielu z nas łączy, i nauka, którą tak bardzo kochamy, są ze sobą powiązane? Spór między tymi dwoma światami wydawał się być w martwym punkcie przez dziesięciolecia. Jednak niedawne odkrycie zapoczątkowało rewolucję w ludzkim poznaniu. Korzystając z instrumentów, które wcześniej wydawały się nieosiągalne, naukowcy odkryli dowody, które podważają nasze z góry przyjęte poglądy. A gdybym ci powiedział, że oprócz wiary mogą istnieć dowody na istnienie Boga? Powiązania między kosmologią, biologią i logiką matematyczną są nieoczekiwane. Pytania, na które sama nauka nie może odpowiedzieć, są podnoszone przez odkrycia od Wielkiego Wybuchu po nieredukowalną złożoność. Oprócz rzucenia wyzwania wątpiącym, odkrycia te zachęcają wierzących, aby zobaczyli, że ich religia jest potwierdzona przez te same dowody, które wcześniej były używane do jej obalenia. Czy nasze rozumienie naszego miejsca w kosmosie wkrótce ulegnie znaczącej zmianie? Jest jednak coś kluczowego, o czym powinieneś wiedzieć, zanim dokonasz własnych osądów. Zapewniając związek między tym, co materialne, a tym, co duchowe, odkrycie to ma na celu zarówno wyjaśnienie, jak i połączenie. Dzisiejsze pytanie nie dotyczy tego, czy Bóg istnieje, ale raczej tego, jak ta świadomość wpłynie na twoje życie. Teoria Wielkiego Wybuchu głosi, że wszystko, co znamy, zostało stworzone przez niewyobrażalną kosmiczną eksplozję, która dała początek wszechświatowi. To wydarzenie nie tylko wyjaśnia pochodzenie, ale także daje możliwość głębokiej refleksji nad samym istnieniem, o czym świadczą odkrycia naukowe, takie jak kosmiczne mikrofalowe promieniowanie tła zaobserwowane przez Arno Penziasa i Roberta Wilsona. Niektórzy uważają, że to niesamowite, że tak techniczna teoria może odnosić się do legend o boskim stworzeniu w starożytnych księgach. Interesujące jest rozważenie, że pogłos tej pierwszej eksplozji nadal rozbrzmiewa w kosmosie i być może w naszych duszach. Fascynujące jest to, jak ta naukowa historia wydaje się być zgodna z poglądem, że istnieje powód istnienia. Wyobraź sobie moment niezgłębionej energii, która stworzyła gwiazdy, galaktyki, a nawet Ziemię, gdy się rozszerzyła. Związek tej historii z wiarą teologów rodzi możliwość, że ten początek był częścią zamierzonego planu, a nie przypadkiem. Jakie było prawdopodobieństwo, że taka doskonałość rozwinęła się przez przypadek, jeśli mielibyśmy to ocenić? Myślenie o tych kwestiach inspiruje do zastanowienia się na poziomie duchowym i naukowym.
Co więcej, za każdym razem, gdy spoglądamy w nocne niebo, cofamy się w czasie do tej pierwszej chwili. Co jeszcze może ujawnić to ogromne gwiaździste płótno. Wiele osób uważa, że takie wyjaśnienie Wielkiego Wybuchu sugeruje zarówno fizyczne zdarzenie, jak i niebiańską choreografię. Rodzi to problem, który zarówno naukowcy, jak i wierzący uważają za kłopotliwy. W jaki sposób to idealne dopasowanie może pasować do projektu wszechświata, który wkrótce zbadamy? Zasady fizyki wydają się być ustalone z niemal niewiarygodną dokładnością, gdy patrzymy na wszechświat. Na przykład istnienie galaktyk, planet i ostatecznie życia jest możliwe dzięki precyzyjnym wartościom stałej kosmologicznej i siły grawitacji. Wszystko to byłoby niemożliwe, gdyby jedna z tych stałych była nieco inna. Zjawisko to jest również określane jako dostrojenie, co sugeruje, że nasz świat jest celowo stworzonym arcydziełem, a nie tylko kosmicznym przypadkiem. Rozważ kosmos jako wyrafinowaną maszynę z bezbłędnie działającymi kołami zębatymi. Pusty lub zapadnięty wszechświat byłby wynikiem prostej zmiany tempa ekspansji wszechświata, szybszej lub wolniejszej. Jak prawdopodobne jest, że wszystko to wydarzyło się przez przypadek? Zwolennicy inteligentnego projektu twierdzą, że takie bezbłędne dostosowanie może być dowodem na działanie siły wyższej. Jak moglibyśmy przeoczyć konsekwencje takiego odkrycia, gdyby tak było? Kiedy badamy te kwestie, natrafiamy na cud samego życia, które jest utrzymywane przez tę kosmiczną równowagę. Niektórzy teolodzy i naukowcy zastanawiają się, czy ta doskonałość wskazuje na głębsze znaczenie lub tajne przesłanie w prawach wszechświata. Ale do czego służy złożoność, którą odkrywamy w biologii, jeśli wszechświat jest tak dobrze dostrojony? Zbadamy te tajemnice w następnej kolejności. Zanim zagłębimy się w tajemnice biologii i jej niesamowitą złożoność, chcielibyśmy zachęcić Cię do aktywnego udziału w tej dyskusji. Pamiętaj, aby polubić ten film, jeśli podoba Ci się to badanie relacji między nauką a religią. W ten sposób umożliwisz nam nawiązanie kontaktu z kolejnymi osobami, które podzielają Twoje poszukiwania znaczących rozwiązań. Aby upewnić się, że nie przegapisz niczego nadchodzącego, powinieneś także włączyć dzwonek i zasubskrybować kanał. Poniższy temat zadziwi Cię jeszcze bardziej. Każda komórka w naszym ciele posiada wyrafinowany świat, który wymyka się wyobraźni. Ze względu na swoją podwójną helisę DNA funkcjonuje jako kompleksowy podręcznik instrukcji, który mógłby zapełnić całe biblioteki. Silniki wiciowe bakterii są doskonałym przykładem systemu molekularnego, który wykazuje to, co niektórzy nazywają nieredukowalną złożonością.
Pytanie, w jaki sposób struktury te mogły rozwinąć się w wyniku po prostu przypadkowych procesów, wynika z faktu, że nie działają one po usunięciu dowolnego elementu. Wyobraź sobie, że w środku dżungli odkrywasz stary zegar. Ktoś musiał go stworzyć, ponieważ jego skomplikowane części precyzyjnie do siebie pasują. Nawet bardziej złożone przykłady z biologii, takie jak układ odpornościowy czy ludzkie oko, wydają się krzyczeć, że zostały stworzone w jakimś celu. Zwolennicy inteligentnego projektu twierdzą, że jego złożoność sugeruje większą inteligencję leżącą u podstaw życia, a nie jest całkowicie wyjaśniona przez darwinowską ewolucję. Dlatego nie możemy powstrzymać się od zastanawiania się, czy za tym wszystkim stoi jakiś większy cel, gdy rozważamy te intrygujące aspekty. Biorąc pod uwagę złożoność życia i precyzyjne dostrojenie fizycznego kosmosu, jaką rolę odgrywa logika w badaniu istnienia Boga? W tym miejscu rozważania ontologiczne stają się istotne, rzucając światło na alternatywne podejście do rozwiązywania problemów. Argumenty ontologiczne starały się wykazać istnienie Boga za pomocą sprawiedliwego rozumowania od czasów świętych. Kiedy matematyk Kurt Gödel stworzył skodyfikowaną wersję tej logiki, metoda ta zyskała nową popularność. Gödel twierdzi, że istnienie Boga jest wymagane, jeśli ma on być rozumiany jako najwyższy byt. Naukowcy wykorzystali komputery w 2013 roku, aby potwierdzić logiczną spójność argumentu, wykazując, że koncepcja Stwórcy nie może być tak łatwo odrzucona, przynajmniej logicznie. Zastanów się, w jaki sposób te idee zachęcają do kontemplacji tego, co niematerialne. Logika wydaje się sięgać do boskości, próbując wypełnić lukę między tym, co możemy pokazać, a tym, w co wierzymy. Ten rodzaj rozumowania ma na celu uzupełnienie wiary poprzez dostarczenie alternatywnego punktu widzenia, a nie jej zastąpienie. Na przykład, gdy architekt projektuje budynek, najpierw wyobraża go sobie w swoim umyśle. Dla niektórych osób ten proces wyobrażania reprezentuje energię twórcy w działaniu. Koncepcje te nie są jednak tylko filozoficzne. Zachęcają nas do zastanowienia się nad sposobami, w jakie wiara, rozum i nauka mogą współistnieć i przynosić sobie nawzajem korzyści. Jak jednak te punkty widzenia odnoszą się do postępów w biologii, kosmologii i fizyce?
Następnym krokiem w uświadomieniu sobie, że wszystko wydaje się wskazywać kierunek czegoś większego, jest ta zbieżność. Przez lata nauka i religia były postrzegane jako dwie różne sfery, ale coraz więcej osób twierdzi, że mogą one współistnieć, a nawet wzajemnie się wzmacniać. Odkrycie Wielkiego Wybuchu i inne postępy w fizyce i kosmologii były postrzegane jako potencjalne oznaki istnienia Stwórcy. Francis Collins, szef Human Genome Project i znany genetyk, mówi, że jego doświadczenie pokazuje, jak nauka może prowadzić do wiary. Mówi, że badanie DNA sprawiło, że stał się bardziej skłonny wierzyć w wyższy intelekt. Intrygujące jest to, że niektóre odkrycia naukowe wydają się prowadzić do duchowej kontemplacji. Zawiłość DNA i innych odkryć biologicznych rodzi pytanie, czy taki projekt można w pełni przypisać przypadkowi. Podobnie niektórzy kosmolodzy uważają, że projektant jest odpowiedzialny za precyzyjne dostrojenie wszechświata. Uczeni tacy jak Alister McGrath napisali wiele o tym związku, pokazując, w jaki sposób nauka wzmacnia wiarę, a nie ją podważa. Koncepcje te prowadzą nas do punktu, w którym wiara i nauka wchodzą w interakcję, a każda z nich oferuje odrębny punkt widzenia. Czy to możliwe, że oba wszechświaty wskazują na jedno pochodzenie, skoro życie jest skomplikowane, a kosmos tak precyzyjnie zaprojektowany? W tym momencie pytania stają się mostem łączącym to, co materialne, z tym, co duchowe, otwierając nowe drogi do badań. Po rozważeniu tych odkryć i spostrzeżeń, pytanie nie brzmi, czy te informacje coś zmienią, ale raczej jak zmienią twoje życie. Czy masz odwagę zbadać konsekwencje celowo stworzonego kosmosu i wyjść poza swoje z góry przyjęte wyobrażenia? Być może teraz nadszedł moment, aby zintegrować naukę i religię w sposób, który zmieni twoje spojrzenie i wpłynie na wybory, których dokonujesz każdego dnia. Z tą nową wiedzą o życiu i otaczającym nas kosmosie, jakie masz plany? Zastanów się, w jaki sposób te informacje mogą zmotywować cię do poszukiwania dalszych rozwiązań, poszerzenia perspektywy i wzmocnienia więzi z transcendencją i światem. Rozważ rozpoczęcie od filmu dokumentalnego, który bada cuda precyzyjnego dostrojenia wszechświata lub książki takiej jak Podpis Boga Hugh Rossa. Jakie zmiany mógłbyś wprowadzić w swoim życiu, aby lepiej dopasować się do idei wszechświata opartego na celu? Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, jeśli te pytania do ciebie przemawiają i chcesz dowiedzieć się więcej. Więcej materiałów łączących wiarę, naukę i świetne pytania znajdziesz tutaj. Czy jesteś gotowy, aby wyruszyć w tę podróż samopoznania i zmiany? Do zobaczenia w nadchodzącym filmie.